Adam Mickiewicz Ballady i Romanse. Powrót taty. Pójdźcie o dziadki, pójdźcie wszystkie razem Za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca, ranki i wieczory we łzach go czekam i trwodzę rozlały rzeki pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to, dziadki biegną wszystkie razem za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciurek. Całują ziemię, potem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego bądź pochwalona przynajświętsza Trojca teraz i czasu wszelkiego. Potem ojcze nasz i zdrowaś i wierzy, dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmą książeczkę z kieszonki i litaniją do Najświętszej Matki starszy brat śpiewa, a z bratem Najświętsza Matko przyśpiewują dziadki. Zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słychać tarkot, Wozy jadą drogą. I wóz znajomy naprzedzie. Skoczyły dzieci i krzyczą, jak mogą, Tato, ach, tato nasz jedzie. Obaczył kupiec, łzy radośne leje, Z wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie, co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Mama czy zdrowa? Ciotunia, domowi? A od rozynki w koszyku. Ten sobie mówi, a ten sobie mówi. Pełno radości i krzyku: Ruszajcie! kupiec nasługi zawoła: Ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, aż zbójcy obskoczą dokoła. A zbójców było dwunastu. Brody ich długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki, suknia plugawa, noże za pasem, miecz u boku błyska, w ręku ogromna. Buława. Krzyknęły dziadki. Do ojca przypadły, tulą się pod płaszcz na łonie, truchleją sługi, struchlał pan wybladły, drżące ku zbójcom wzniósł dłonie. Ach, bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek, tylko puszczajcie nas zdrowo. Nie róbcie małych sierotami dziadek i młodej małżonki wdową. Nie słucha zgraja. Ten już wóz wyprzęga, zabiera konie, a drugi pieniędzy! krzyczy i bławą sięga. Ów z mieczem wpada na sługi. Wtem stojcie, stojcie! krzyknie starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi. A wypuściwszy i dzieci, i ojca, idźcie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuję. A zbójca odpowie: Nie dziękuj. Wyznam ci szczerze: Pierwszy bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierze. Dziatki sprawiły, że uchodzisz cało. Darzą cię życiem i zdrowiem. Im więc podziękuj za to, co się stało. A jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przejeździe kupca, i ja, i moje kamraty. Tutaj, za miastem, przy wzgórku, u słupca, zasiadaliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga. Słucham, z początku porwał mnie śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Słucham, ojczyste przyszły na myśl strony, buława upadła z ręki, ach! Ja mam żonę i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, ja do lasu muszę. Wy, dziadki, na ten pagórek biegajcie sobie i za moją duszę, zmówcie też czasem, paciurek.